Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest Metro Last Light. E, gierka, na którą, przyznam się szczerze, nie bardzo czekałem, bo na początku myślałem, że to jest gierka w jakimś e, klimacie. Nie zapoznałem się po prostu z uniwersum i tak dalej. Myślałem, że to są... E, że to uniwersum Metro to, są, to jest jakieś science fiction prawdziwe, jakieś e, typu e, po kosmosie, gdzieś tam latanie i tak dalej. Ale jak skumałem, że to jest klimat Stalkera, chociaż Stalker też mi za bardzo nie odpowiadał, to postanowiłem zobaczyć. Zobaczyłem parę zwiastunów, e, parę gameplay i stwierdziłem, że samemu też trzeba spróbować. Okej, daję nową grę. E, tryb oryginalny, mm, normalna trudność. Mam nadzieję.
The Dark Ones came much later, from the garden's direction. The Dark Ones, huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out.
Ruski akcent.
Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil, that with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies. Truth is even scarier.
Podoba mi się, już mi się podoba. E, wciśnij dowolny klawisz. No okej, tak szybko się załadowało, aż mnie to dziwi. Em, to jest świat po wojnie atomowej.
Well, I used to live nearby. Before the war, I mean, uh, up there. I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through.
Świat po wojnie atomowej. What the fuck? Wow, już możemy strzelać! Ja pierdolę, jak głośno. Fuck. Przyznam się, że pierwszy raz odpalam to. Naprawdę, nie wiem, co się stanie. Nawet nie widziałem za bardzo zwiastunów. Znaczy się zwiastuny widziałem, tylko nie widziałem gameplay. Gameplay widziałem, ale w innych... Nie widziałem początku. Kurde, ale ja muszę się tłumaczyć. Wow! Fajny efekt. Ale co się dzieje? What ciul, co jest? Co ja zabijam moich kumpli, ja?
What the fuck? Coś mam robić? Chyba nie. Ło! Aha, czyli nasz główny bohater maluje paznokcie, haha. Nie wiem. Nasz główny bohater miał... Ma jakieś... Ło, już mi się podoba. Wstęp wykurwisty. Jestem na plu-, jestem na tak. Yy, nasz bohater... O, to wygląda jak z District, z District dziewięć. District dziewięć, nie pamiętam jak to się nazywało, ale był zajebisty film.
Artyom, wake up, Artyom! It's me, Khan! Nightmares, eh? No wonder, after all you've been through. Listen, I have incredible news. A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, still alive. I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, before you launched the missile strike against them.
Khan, how the hell did you get here? Get out! Now!
Yes, Ulman, one moment. If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom. I realize that as one of the Order now, you report to Miller. But we must persuade him to allow this mission.
Nie znam jeszcze tych hierarchii, kto tu jest młynarzem, a kto tu jest w zakonie.
Told you to get out!
I tak dalej.
This is a classified base. You shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller. Follow me, Artyom.
Graficzka bardzo ładna.
Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit.
Artiom się nazywa nasz bohater, który ma zwidy i rozjebał własnych kumpli.
Move it, you windbag.
I knew a smoker once.
Przykre, przykre bardzo.
During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe through a tiny hole in his throat.
Aha, zawinęliśmy e, zapalarę, zawinęliśmy jakiś dziennik. Okej. Poruszamy się.
Found this place a while ago, but I still can't get used to it.
Nie, no graficzka pierwsza klasa. Nie wiem, czemu ktoś narzekał, że grafika jest, nie jest pierwszych lotów. Moim zdaniem jest przyjemna.
The story is, Stalin went on until the U S S R broke down.
Okej. Ta ikona jak jest M K to dziennik, możemy czytać. Kolesie się napalają na grającego kolesia na gitarze.
The war was inevitable, they said.
Bardzo gejowskie.
And the people believed in a better future.
No i co? Jak dziennik? Aha, tą, tą ręką odpalam.
Leaders and the money Armageddon.
O, jaki bajer!
No, they couldn't reach
Jedną ręką odpalam, widzieliście? Wyciągam na M, mam po, na prawym przycisku mam dziennik. Jak jest ciemno, to mogę kurwa zapalić, żeby <laughs> kurwa przeczytać. Okej, jest git. Chowaj to, bo trochę wyglądasz przypołowo.
I suppose it's nice down here since they got the reactor working.
Okej, tu gościu sobie czyści swoje kałasznikowe kolekcje.
The lights, the heat. But still, it doesn't feel right.
Mm, tamci są trochę gejowi, tam nie idziemy.
Like, it's too damn good, you know?
Tutaj słucha dubstepu.
Quit whining.
Skrillexa zapewne. Uuu, kasety!
It's a gift from your ancestors. Enough to survive down here for decades.
Tam jest polska flaga, czy mi się wydaje?
Until the world out there will take us back.
Jest, uuu, jakaś dupcia u góry. Cały już pełno kaset V H S. Okej, ja muszę iść za...
Привет, Artyom.
Cześć!
Artyom was one of the men who found D six.
They gave him a ranger's badge on the spot.
No!
Yeah, that's nice for him. I had to spend two years as a cadet before they accepted me into the order.
Popatrz na mnie. Widać, że to ćpał, widzicie to? Dobra. Idziemy za... Za kim mieliśmy iść? Za tym naszym kumplem, którego tutaj nie lubią. Chyba. W mecz marzą...
They can keep dreaming of the metros. For me, it still feels like every patrol outside could be the last.
Okej. Z młynarzem. No, chowaj już to, bo nic nie widzę.
Did you hear what happened to Roman's group?
Jest tu jakiś bieg czy coś? Okej, tu się gościu goli. Kurwa, ale się zaciął.
Dirty.
Nieprzyjemnie ktoś.
Discharged last week, so the squad sent through the marshes to the church base.
Look at those two rookies. Pathetic. No wonder the colonel ordered training time.
<laughs> E, no potrenowałbym se tak naprawdę. Brakuje mi tego.
You're shitting me. The rest of the group wiped out?
Troszeczkę mi się przyklatkuje, ale od następnego odcinka zmniejszę grafikę, żeby nie klatkowało.
Marshes are easy. Just look for the markers and flags the locals.
Okej, co tu dalej się dzieje? No nie możesz tego schować. Eee, siemano.
Hello, Artyom. Welcome to the armory. I hear you're a ranger now, huh?
Cześć.
We must get a drink sometime to celebrate.
Ta, no jasne, napić się to ja zawsze.
For now, let's get you equipped.
Zapalić.
So, first things first. You're going to need a gas mask.
Dzięki.
You can't make a step on the surface without a gas mask.
Okej.
It's been twenty years and the radiation's still strong enough in some places to boil water. There are hot spots down here in the metro, too. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health.
Dzięki.
Now, medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case.
Dzięki.
Here's your advanced salary for this month. Remember, your pay is in military-grade rounds. Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smarter move.
Lulululu. A daj karabin może, co? Aha, wybieram broń i amunicję.
Haha, all right, now to the good stuff, huh? Let's get you some guns. Take the ones you want and try them out on my range.
Rozumiem. O! Na tym dzienniku mam, widzicie, kompas. Nie no, bajera.
Rangers usually carry up to three weapons, Artyom, and the choice of those is completely up to you.
Mm, Okej. Wybieramy tutaj. Aha, w-, zmienia się widok. Okej, co my wybierzemy? Zawór, kałach, kałach na pewno. A co tu jest jeszcze? Sobaka. Yy, szybkostrzelny. Ubo-, ubojnik. Strzelba to nie. To jest taka jakaś coś w stylu snajperka. To by mi się przydało. To i kałasznikow.
Ah, good choice. The Kalash is the workhorse of the Ranger Arsenal.
Tak. I na trzecie wybierzemy strzelbę. Kurwa, jest zajebiście.
Shotguns are always good for stopping power at close range.
Okej.
All right, Artyom, head Over to my range and try out those guns. Come back if you want to try a different gun.
Spoko, ale mogę sobie zatrzymać?
Put on a show for me, huh? Try out the rest of the weapons you chose.
Mm. Aha, to jest strzelnica, naciskamy guzik i jest bajera, tak? No i co?
Try shooting for the center of the regular dummy's chest.
Wow. Wow. Aha, opancerzeni są bardziej... No teraz będziesz przeładowywał! Try a headshot? Okej. Okay.
Notice the difference?
Fajna gierka, podoba mi się.
You can keep practicing if you want, or head on up to Miller's briefing.
Um, nie, nie chcę więcej trenować, dzięki. Wezmę sobie tylko podpierdolę amunicję. What the fuck is this?
Good hunting! Come visit us soon.
Dzięki.
We're gonna get irradiated here for damn sure.
No way, the base is clear. At least the part we're in. They've checked it.
Okej.
Yesterday, the commander and I checked
Idziemy dalej. Nie słucham tych dialogów, chociaż są klimatowe.
Leaders in. There's going to be a big assembly.
Some are welded shut.
Please, listen to this.
Spoko. Jesteśmy w bazie, która jest tajna.
So, you're an expert.
Trochę się dźwięk też wiesza.
Pay no attention to this clown, Alex. Open the gates.
Okej.
Have you heard about Lesnitsky?
Lesnicki?
What are you talking about?
Check with the guards at the lab.
Shit. What the hell did he do?
No mów, co odpieprzył, bo sam jestem ciekawy. Przepuśćcie mnie, ja idę.
Let's go.
Sparta? Nie, na pewno nie Sparta. Okej, czy ja tu mogę coś ukraść?
The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife. Weapons, gold, chariots.
Uuu.
They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death. Reminds me of this bunker.
Wow.
Cut that shit out.
Bajera.
The things in D six are like what a conqueror took with him beyond the grave. Gold steel, and wild steeds, and treasures untold.
Aha, czyli nasz kumpel jest jakimś wariatem.
Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts, or their own greed.
Ale znając życie, znając gry, znając filmy, on nie okaże się wariatem, tylko będzie miał rację.
Khan, will you shut up or what? Hey, I heard that Lesnitsky did something.
I heard the Lesnicki did something.
Lesnitsky was at the lab. When the next shift came, the door was open and the lab ransacked.
Uuu.
Lesnitsky was gone.
Shit. So, what's inside?
Chemical weapons, maybe some
Maybe some other shit.
God damn it. The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky. The red hot poker right into my soul.
Lesnicki!
If I still had it.
Hehehe, ale masz teksty.
All right, let's go.
Let's go. Ym, ta mgiełka mi się nie podoba, to będą na pewno zombie.
We might control D six, but it's like a damn city down here. All the bunkers, the nooks and crannies and exits. Still, a base the Order dreamed of finding.
Guys just came back from the ring. They say Hansa is strengthening the sentry points along the line, especially the ones close
Dajcie coś postrzelać.
Hey, anyone know what the buzz is about?
to the Nazis.
Why the summons?
I hear the Reds are mobilizing.
Okej, pełno tu żołnierzy.
Let's hear what he has to say at the assembly.
Kerman,
Yy, czyli...
I have a bad feeling.
take these guys to Miller. They've been summoned.
Yes, sir.
Yy, czyli chodzi o to,
All right, go on in. I'll wait here. When you've gone, I'll speak to Miller.
że na pewno nie jest to przyjazne i bezpieczne miejsce, skoro wszyscy tutaj są żołnierzami, wszyscy noszą gnaty. No ale czego by się, czego się było spodziewać?
The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake.
No i będzie pier-, będziesz pierdolił dalej.
What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in our presence just meant we were incompatible.
Aha. Czyli ktoś tu, z-, jakieś cienie były i te cienie zostały zbombardowane.
Machines with different wiring. But somehow you, Artyom, common wiring, the connection with the Dark Ones.
Ja jestem połączony z tymi cieniami, no to bajera. Jak tu się skacze, powiecie mi?
Yes, people died at Exhibition, your home station. Hunter, the best of the Order, is most likely dead as well. And he taught you this.
Hmm.
If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured.
Okej, no rozumiem. Ale my chcemy postęp, bo widzowie się nudzą.
It is the law of evolution. But I would argue, the old laws no longer apply.
Słyszałeś? Rozumiem. Jakie prawa? No i teraz otworzysz drzwi. Co szef sobie pomyśli? Stoją i se pierdolą.
All right, Artyom, and you, Khan. You have something to report?
Ja nic, bo ja nic nie wiem.
Yes, Colonel.
On zaraz odpierdoli historyjkę.
Let's keep it short. I located the surviving Dark One at the gardens.
What? One of those things is still alive?
Luckily, yes.
Luckily! Come, this is utter madness. The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced.
Colonel, just give me a chance.
Fabułka całkiem w pytkę.
A single Dark One is no threat. Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature.
I nie mam nóg. To jest mój gift. To jest mój dar.
Let him come with me.
Patrzcie.
All right.
Umiem latać.
Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One. I'll send a sniper along. My best.
O, bierzemy laskę, spoko.
Anna,
Yes, sir.
Wygląda jak Mila Jovovich, tylko trochę niższa.
Why would we need a sniper?
to eliminate the creature and finish the Order's job.
Miller, you can't! It's murder!
Restrain him!
You idiot! You're making the same mistake that...
Aha.
We're done here. Escort Khan out of here.
Artyom! It's your last chance for forgiveness! For getting rid of the nightmares!
O kurwa. E, czyli koszmary, odkupienie, czyli to była prawda.
Forget about Khan. Looks like he got close, too close to the creature and lost his mind.
No, słucham.
Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly.
Wojna.
A war is coming, and I'll need every ranger at his post.
Spoko.
On your way.
So, what are you waiting for?
Na co czekam?
Come along, Rabbit.
No chodź. A mamy w dzienniku zapiskę.
Artyom, if it's true that the Dark Ones can sense you, maybe you could draw it out from hiding so Anna can have a clear shot.
Znajdź cienie na stacji Ogród Botaniczny.
But do me a favor, huh? Don't let the Dark One get into your mind, or Anna will have two targets.
No okej.
Is that understood?
Spierdalaj, nie dam się zabić.
We now suspect Lesnitsky was asleep, but we haven't verified who's running him.
Kurwa, otwórzcie mi drzwi, nie będę słuchał tego ciula. No, tutaj jest.
Your job is to intercept him before he delivers the stolen container.
Anna, słuchaj, bo tu jest jakaś książka.
Understood?
Nanka.
Yes, sir.
Nowa notatka. Oh my god.
If Lesnitsky escapes, the entire metro.
Poczytam to poza nagrywaniem. Słuchaj, Anna. Ładna to ty nie jesteś.
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests.
E, e, e.
Come on, Rabbit.
I co, takie mądre to?
Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals.
Rabbit! Chyba nie wiesz, do tego ty gadasz.
Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation.
Masz farta, że mogę wyciągnąć broni.
Shit. You don't shake hands with the devil.
Z jakim diabłem?
From the edge of the bunker,
Wsiadamy do pociągu. Anna! W chuja lecisz, mieliśmy gdzieś iść, nie? Aha, pewnie nie tam. Ej, ona mnie obraża. Kompletnie, definitywnie.
Well, we've worn this place out. Let's move.
Zmitrężyliśmy? Co to za slang? What? Aha, <laughs> ładowanie, myślałem, że zgasło światło.
Just a year ago, I stood on top of the T V tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass.
Mhm. U. Mhm.
Nobody and nothing could survive that inferno.
Mhm.
Yet Khan did find a dark one there.
Rozumiemy. Czyli musimy zniszczyć cienia, czy cienie, czy co? Uuu. Yeah, mamy gnata. Co teraz? Kurwa, nie da się. A już myślałem, że cię zajebie. Bo mnie wkurwiasz.
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it? Our kids won't know how to operate these things, and their kids will probably think this was built by the gods.
Czy zachowujesz się niepoprawnie? Yy, możesz powtórzyć?
All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro two line.
Dobra.
We haven't explored these tunnels.
Can't spare the time or manpower, so don't wander off.
Nie odchodźcie za daleko, przecież to jest gra, człowieku. Yy, czemu? Gdzie jest kierowca? Nie ma kierowcy, rozumiem. Mm, umiesz to obsługiwać? A, zapewne ja będę musiał potem.
I'll try to put some juice in the system and get the lights on.
Ale spoko.
Use your flashlights in the meantime.
Póki co korzystajcie z latarek. Spoko! Żeby było trochę lepszy klimat.
Right. You ready?
Uuu, latarka.
Let's move.
Watch yourself. The doors are closing. Good luck.
Chodź, chodź.
Yeah, we'll need it.
Chodź, Anna. To będzie dłuższy odcinek.
Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest? That's a good sign, all right.
Dlatego cię nie mogę zabić, bo znam twojego starego.
Maybe we'll have luck with this mission too.
Okej. Mm. Nacisnąć dźwignię się nie da, da się, nie da się. Kurwa.
Power's working. Open the gate. I'll cover the passage.
Sama to otwórz, tam są pająki.
Great. You did fine after all.
Jakoś sobie poradziłeś? No sorry, kurwa. Tylko przekręciłem dźwignię. Ania, czy Anna?
All clear. Move out.
Czysto? Ty to nazywasz czysto? Fuj, tutaj kurwa jest burdel jak... Że aż klatkuje. Taki burdel.
All right. The map shows a collector entry point ahead.
O. Zbieramy amunicję z tego ciała. Ania.
Move. I'm following.
Dzięki. U, i te spojrzenie. Uuu.
Go right. There's a dead end on the left.
A skąd wiesz?
Stay sharp.
A ja chcę sprawdzić. Gro... Na... O, shit. Cmentarz. Nie wiedziałem, że... Nie wiedziałem, że można przybić gwoździem dwa pręty ze sobą. A nie, one są związane, więc spoko. Jest to jakiś bieg, sprint or something? Alt, nie. Control, kuca, Z, kuca. Shit. Wow! Szczury ciągną ze sobą kości. Woo! Nie chcę tej broni.
That was fast.
Ja chcę kałasznikowa. To jest kałasznikow? Nie.
I don't think we'll run into anything serious here.
To też nie. To jest.
Great. The ladder. It's just a little more walking. You're more sure if you're a rabbit or man.
Co?
Surface. Put your mask on.
Maska przeciwgazowa. G. Okej, wchodzimy. Następny zapis. Kończymy odcinek, bo już trochę przydługi jest. Fuj!
Looking at my ass, it's way out of your reach, rabbit.
Aha, te teksty schowaj, zachowaj dla siebie. Dajcie mi jakąś szybką wspinaczkę. Nie patrzcie na mój tyłek. O, jeszcze jakby to było oglądać. Dobra. Uuu, wychodzimy na powierzchnię? Niech mnie kule biją. Ale masz buciki.
Give me a hand here.
Aha, czyli musimy razem to wyważyć. Holy shit. Czyli to jest ten ogród botaniczny, I guess. Wychodzisz? Wyszłaś. Okej. Dajcie jakiś zapis.
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory.
A, shift, żeby biec. Okej. Czekamy na zapis.
You're supposed to be a month there.
Jest zapis. Tak więc
What? Influence?
dzięki wam wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się też podoba Metro. Mi się bardzo podoba. Na pewno będzie drugi odcinek, tak więc dzięki wam wielkie.
Head on in and talk to the creature.
Do następnego odcinka. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał.
The Dark Ones are they'll sense you or smell you or whatever the fuck they do, and come from.
Kolejny odcinek yy, pojawi się niedługo. Dzięki wam wielkie. Na razie.